Ziemia Łukowska ze swoją historią i przyrodą to wyjątkowe miejsce na mapie Lubelszczyzny i Polski. To tu przeszłość styka się z teraźniejszością, a regionalna historia nierozerwalnie wiąże się z historią kraju. To ta ziemia jest naznaczona krwią bohaterów września, ziemia, która stała się ostatnim bastionem walk o niepodległość, ale i ziemia, która była świadkiem wzniosłych wydarzeń, takich jak choćby bitwa pod Stoczkiem Łukowskim, w której generał Dwernicki pokazał kunszt polskiego oręża, czy ostatnia bitwa wojny obronnej pod dowództwem generała Kleeberga. Zapraszamy do odwiedzenia Muzeum Kleberczyków, gdzie młodzież w sposób atrakcyjny i nowoczesny pozna ostatnie dni walk wrześniowych, dostrzeże przeszłość w teraźniejszości oraz historię wokół nas. Ziemia Łukowska to jednak nie tylko historia walki oręża polskiego, to również historia kształtowania się naszego lądu. Unikalne na skalę europejską i światową amonity zostały odkryte właśnie w okolicach Łukowa. Nasz region to raj dla osób pragnących odpocząć od miejskiego zgiełku na łonie natury. Rezerwat Jata to jeden z najstarszych rezerwatów przyrody w Polsce. W wielu miejscach rezerwatu natknąć się można na ponad stuletnie drzewa, a jego seminaturalność nadaje mu urokliwego wyglądu puszczy. Miłośników literatury z pewnością zadowoli wizyta w Muzeum Polskiego Noblisty Henryka Sienkiewicza w Woli Okrzejskiej, miejscu, gdzie się urodził oraz spędził pierwsze lata swojego dzieciństwa. Ziemia Łukowska to także wyjątkowo atrakcyjne miejsce do aktywnego spędzania czasu. Wytyczony i oznakowany szlak ziemi łukowskiej to liczne trasy i ścieżki zarówno rowerowe, jak i piesze czy biegowe z miejscami odpoczynku prowadzące przez najpiękniejsze i najciekawsze zakątki dziewięciu gmin wiejskich powiatu łukowskiego oraz miasto Stoczek Łukowski. Jednostki samorządów terytorialnych należących do Stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania Razem ku lepszej przyszłości od dwa tysiące ósmego roku.
Opracowana przez członków stowarzyszenia strategia, konsekwentnie wdrażana przez pracowników biura, przyniosła oczekiwane i realne efekty. A to wszystko dzięki udanej współpracy z samorządami, aktywnymi przedsiębiorcami, liderami obszarów wiejskich, organizacjami pozarządowymi oraz instytucjami kultury.
Szanowni Państwo, współpraca z lokalną grupą działania w Łukowie e, wygląda imponująco na terenie miasta Stoczka Łukowskiego. E, dzięki mm, współpracy z lokalną grupą działania mogliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim przeprowadzić dwie inwestycje, inwestycje rekreacyjno-turystyczne. Dzięki tym pieniążkom mieszkańcy Stoczka mogą zdrowo i sportowo korzystać z siłowni zewnętrznych na terenie Parku Miejskiego.
W okresie ostatnich czternastu lat L G D pozyskało ponad dwadzieścia trzy miliony złotych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Otrzymane środki finansowe pozwoliły na realizację ponad dwustu pięćdziesięciu projektów związanych z budową infrastruktury publicznej, rozwojem przedsiębiorczości, pielęgnowaniem rodzimej kultury ludowej, edukacją ekologiczną, kulturalną oraz rozwojem i upowszechnianiem turystyki.
Dzięki współpracy z lokalną grupą działania Razem ku lepszej przyszłości w Łukowie i środkom z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich udało nam się na terenie powiatu łukowskiego założyć pięćdziesiąt skrzynek geocachingowych, które następnie zostały podzielone w takie pięć ścieżek tematycznych historycznych, dzięki czemu na terenie naszego regionu, na terenie powiatu łukowskiego, w różnych ciekawych miejscach związanych z historią naszego regionu są ukryte skrzynki geocachingowe. Zachęcam gorąco, aby poznawać to, co jest, czym jest geocaching, a jest to wspaniała przygoda nie tylko dla najmłodszych, nie tylko dla młodzieży, ale także dla dorosłych, bo dzięki niej możemy nie tylko uczyć się, co oferuje nam w tym dziedzictwie historyczno-kulturowym nasz region, ale także świetnie się bawić, odkrywając na przykład takie fajne skrytki, gdzie w paszporcie podpisujemy się, że je odkryliśmy. To jest takie odkrywanie lokalnych skarbów i myślę, że właśnie dzięki współpracy z L G D mamy możliwość, dzięki środkom z P R O W mamy możliwość odkrywania tych lokalnych skarbów.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim roku lokalna grupa działania pozyskała ponad milion złotych na realizację projektów współpracy, szlaki turystyczne, atrakcje, rozrywka, trening z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Dzięki czemu stowarzyszenie pobudowało wzdłuż szlaku ziemi łukowskiej infrastrukturę turystyczną za ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ponadto opracowaliśmy spacer wirtualny, mapę interaktywną dostępne na naszej stronie internetowej. Wydaliśmy grę planszową i grę karcianą typu Doble, promujące nasze walory turystyczne szlaku ziemi łukowskiej, kolorowanki, inne gadżety, a także realizujemy wyjazdy studyjne.